15 lat temu, gdy miałem 17 lat, zagrałem ostatni sezon w barwach Resovii, kiedy ta była jeszcze w pierwszej lidze. Bieszczadzkie Wilki wróciły na zaplecze Ekstraklasy. Ja również wracam do domu. Z tej strony Kacper Młynarski. Jestem wychowankiem Resovii.
Zwycięstwo z Anwilem, Gołębiowski do Młynarskiego, ten z biegu za trzy, trafia! Kacper Młynarski bohaterem Starogardu!
Młynarski, dobre dogranie do Stila i ten też kończy akcję wsadem.
Poszedł z góry, ale Kacper Młynarski był jeszcze wyżej.
Zapraszam kibiców na mecze. Widzimy się w przyszłym sezonie. Rzeszów, wszyscy na kosza.